Cześć Wam. Dzisiaj nie wiem jeszcze, co z tego filmu będzie, ale teoretycznie ma być to pierwszy vlog na tym kanale. Jedziemy na taką małą wycieczkę do, na cmentarzysko, na kamienne kręgi, które znajdują się koło miejscowości Odry. To jest <clears throat> na Pomorzu, za Kościerzyną koło Wdzydz Kiszewskich. Jeżeli nie wiecie, co to są kręgi kamienne, to są takie bardzo, bardzo stare, bo z okresu neolitu, miejsca kultu i teoretycznie cmentarzyska. I według badań archeologów i, i tych, co badają <laughs> promieniowanie. W każdym razie ponoć w takich miejscach właśnie kręgów kamiennych jest bardzo silne, bardzo pozytywne promieniowanie, że skupia się tam niby energia Ziemi i wszechświata. I jeżeli ktoś jest bardzo czuły i na przykład choruje na migreny, to po spacerze w takim miejscu takie objawy właśnie bóli głowy i tak dalej mogą e, przestać mu dokuczać. Nie wiem, o ile to jest prawda, natomiast e, też takie kręgi kamienne są w, w Węsiorach, to jest um, też na Kaszubach. Um, w ogóle kręgi kamienne są w całej Polsce i nie tylko w Polsce, są w całej Europie. One w ogóle w bardzo ciekawy sposób są w, na świecie ułożone. Ponoć wyznaczają właśnie jakąś tam um, linię i do tej pory naukowcy dochodzą do tego, w jaki sposób ludy pradawne były w stanie z taką precyzją te kręgi budować, bo oni wtedy ani nie mieli specjalnych narzędzi do odmierzania odległości, ani niczego takiego, co mamy teraz na okres neolitu, no to jest dawno i jeszcze trochę bardziej dawno. Więc właśnie tam jedziemy na spacer. Pokażę Wam, co tam jest i jeżeli uznam, że ten film się do czegokolwiek nadaje, no to <laughs> będziecie go właśnie teraz oglądać. A, zabawne. No dobra, e, no to idziemy. Jesteśmy w lesie, bo te kamienne kręgi są w lasach. Kiedyś ludzie po lasach latali. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Jest strasznie ciepło, jest dwadzieścia pięć stopni. Tak normalnie, a w lesie to jest przeważnie jeszcze cieplej. E, przy wejściu jest taka fajna tablica, na której narysowane są wszystkie kamienne kręgi, które można znaleźć na Pomorzu, więc jak mi się uda wychodząc, to pokażę Wam tą mapę. No, a na razie sobie idziemy. Kawałek musimy iść, więc nie będę Was tutaj zanudzać tą drogą. Pokażę Wam, jak już zobaczymy coś fajnego, chociaż w sumie tu już coś widać. W ogóle słyszałyście, że mają zlikwidować pomadkę Eryfery z Rimmela? Świat się kończy. Apel do zwiedzających. Czekaj, co tutaj piszą?
My nie jesteśmy turystami. Nie wchodź do wnętrza. Nie wchodź na głazy. Hm. Kierunek zwiedzania. To idziemy. Tu już są jakieś... To jest już jakiś kurhan, czy to jest jakaś teraz...
To jest krąg pierwszy. To jest pierwszy krąg.
Jakaś ściema? No dobra, idziemy. W ogóle nagrywam dla was z zeszytem, <laughs> bo nie będę chodzić z kamerą. Ale mam taki mały aparat cyfrowy, od którego zaczynałam moją imprezę z YouTube'em. I tak sobie myślę, że może dokupię do niego kamerę, tfu, kartę pamięci na rzecz właśnie takich vlogów. Kierunek zwiedzania. Jeszcze na razie nie zgubiliśmy się, to już coś. Drzewa na naszej drodze. W ogóle ubrałam dzisiaj płaskie buty, to trzeba gdzieś zapisać. No ale tak głupio by było po lesie chodzić na szpilkach. A widać, że ja już zamiast patrzeć pod nogi, to patrzę gdzieś tam. Co tu jest? Oczko polodowcowe. O jeez. To jest to?
Mhm.
Oczko polodowcowe. Tu jest oczko polodowcowe. W ogóle żałuję, że was wczoraj ze sobą nie zabrałam, ale jeszcze nie mam takiego odruchu i nie pomyślałam nawet, bo byliśmy, była noc muzeów i byliśmy w Gdańsku, w centrum Hewelianum i były tam takie straszne, według mnie, postacie. Postacie, postaci, postacie.
Drugiej wojny światowej.
Tak, bunkry z drugiej wojny światowej są odrestaurowane. Aha, wracając do tego, co wam mówiłam na początku tego filmu, to chodziło o, oczywiście o badania radiestetów. Zdążyłam się dokształcić po drodze. Dobra. Dobra, teraz jesteśmy w tak zwanej elipsie i to jest tutaj najbardziej napromieniowana część tych kręgów. Możecie sobie zrobić pauzę i przeczytać to, co wam właśnie mówiłam o tym promieniowaniu. Nie wiem, czy promieniowanie leci przez kabel do internetu, ale jeżeli czujecie jakąś magiczną moc, to właśnie przez to, co wam pokazuję. Tak to wygląda. Mają tutaj ładnie zabezpieczone. Nie wiem. Nie, ja nie czuję żadnego promieniowania. Może na mnie to już nic nie działa. Sobie usiądę tutaj.
No i siedzę sobie teraz w tej elipsie i nie wiem, czy czuję jakieś, czujesz jakieś promieniowanie? Może jesteśmy odporni na promieniowanie. Takim mieszczuchy, tak, komarów lata dużo.
Nie czuję, że mnie komary gryzą.
Fuj! Ach! No właśnie. Tak to wygląda. Się tutaj trochę poobracam. W ogóle, jeżeli macie przeze mnie jakieś, nie wiem, zawirowania w tej chwili zdrowotne czy coś w tym stylu, to was przepraszam bardzo, ale no nauczyć vlogi się kręcić to też trzeba. No dobra, ja jeszcze chwilę posiedzę tutaj i się skupię na tym, yy, bo może przez moje gadulstwo nie czuję promieniowania ani mocy. I zaraz pójdziemy dalej. To są jagody?
Tak.
Zobaczcie, ile jagód, tylko że jeszcze chyba nie ma. I teraz patrzcie, <clears throat> gdzie jest mój palec. Tu już się zaczynają kręgi i tu już się zaczynają kurhany. Tam macie taki jeden duży krąg, pewnie koło niego będziemy. I tak jak wam mówiłam, jak żeśmy tutaj jechali, to są e, teoretycznie, to znaczy teoretycznie, kiedyś uznawano, że to jest tylko cmentarzysko. Natomiast badania archeologów pokazały, że to są miejsca kultu, gdzie się gromadziła ludność bardzo dawno temu. Ale ponoć może być tak, że niektóre kamienne kręgi po tym, jak zostały właśnie opuszczone i już nie były tutaj żadne zgromadzenia organizowane, faktycznie stanowiły miejsca pochówków. Więc nie wiem, czy tak jest.
No,
Nie chciałabym przyjść tu w nocy, ale ja tu w ogóle mam bardzo bogatą wyobraźnię, więc...
ten wierzchnia kamienia tego kamiennego kręgu to jest to jest członek, nie? Tych.
Zobaczcie, tutaj mamy opisane kurhany, czyli kopce usypane z niewielkich głazów. Pod tymi nasypami zalegają na różnych głębokościach. Fuj, coś tu lata, pochówki. Ciało palne lub szkieletowe, czasami jedno i drugie. Hmm. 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 Teraz to ja się zaczynam bać. Kierunek zwiedzania.
Już też widać kręgi pochowane w kamieniu.
To już tych jagód bym nie chciała stąd.
Stoimy teraz na takim tarasie widokowym, z którego tutaj widać, zobaczcie, kręgi. Tu jest niesamowicie spokojnie, faktycznie taka trochę cmentarna atmosfera. Tutaj przede mną w ogóle się odsunę, bo tutaj coś nie widać. A jest taki wielki krąg z jakimś głazem na środku. W ogóle strasznie komary zaczynają być. Zobaczcie, jakie ciekawe, e, ciekawe żyjątka tutaj są na tym.
Porosty.
Porosty może i porosty na tym kamieniu. To jest ten środkowy kamień, który wam pokazywałam przed chwilą. Bo stoimy w środku kręgu numer cztery. Teraz się skupcie, czy czujecie moc. O, tam stałam u góry przed chwilą, jak wam pokazywałam. I uciekamy dalej. Wychodzimy z kręgu. Tutaj jeszcze teraz
No bo tam wracamy już.
stoję w takim miejscu, gdzie jest widać kilka kręgów, widzicie? Tam jest jeden, tam jest następny i tu. I tu jest kolejny taki z dwoma kamieniami na środku. A między nimi widać te kurhany, których jest tutaj trzydzieści. Nie wiem, czy już mówiłam, chyba nie. Ja muszę w ogóle o tym poczytać. Ja już kiedyś czytałam o kamiennych kręgach, bo się tym interesowałam. Ale nie kumam za bardzo, czemu jest tyle tych kręgów. Czy to te plemiona się jakoś, nie wiem, na jakieś zespoły dzieliły i każde tam, nie wiem, że w sensie, że mieli jedno plemię miało kilka kręgów, bo nie wiem, jakoś starszyzna się dzieliła czy coś, bo nie wiem.
Czy na jakieś rodziny?
Właśnie, czy na jakieś rodziny.
Jest strasznie gorąco, słuchajcie. To dobrze, ja lubię, jak jest gorąco. Dla mnie to by mogło być lato na okrągło. Tu jest następny krąg. Jest to taka, wiecie co, ciekawa atmosfera, bo właśnie, tak jak mówiłam, jest tu tak cicho jak na cmentarzu, ale, że tak powiem, nie jest strasznie jak na cmentarzu. Jest to tak... Hmm. No nie wiem, czy to jest efekt mojej głowy, czy faktycznie jest tu jakaś taka magiczna atmosfera. Zobaczcie, tam stoi taki duży głaz. Ogólnie miejsce na spacer fajne, jeżeli wybieracie się teraz na wakacje gdzieś właśnie na Pomorze. No może niekoniecznie Pomorze, ale zorientujcie się, czy tam, gdzie jedziecie na wakacje, nie ma takich kamiennych kręgów, bo jak mówię, to jest fajne miejsce na spacer. Tylko wysmarujcie się jakimś offem na komary, bo jest dramat. Ciągle mnie ktoś goni. Coś. Muszę patrzeć pod nogi, bo już prawie zaliczyłam glebę. No, a poza tym to właśnie z tego, co ja kojarzę, to takie kurhany są też koło Międzyzdrojów. Kiedyś tam byłam. Może wam pokażę w tym roku też. I gdzie teraz?
Lewo.
Na pewno?
Tak.
W to lewo?
Tak.
Czemu? Przecież tu nie ma drogi.
Bo tam masz strzałkę, kierunek zwiedzania i tutaj już masz przejście.
A to idziemy znowu do tej elipsy?
Tak.
Mhm. No to my idziemy się jeszcze namagnesować. No i to tyle. Nie wiem, czy jeszcze coś dogram do tego vloga. W ogóle nie wiem, czy go wrzucę, ale jeśli go wrzuciłam, to bądźcie wyrozumiałe. I napiszcie, czy od czasu do czasu mam wam też na tym kanale taki filmik wrzucić.